Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest Maja Z.
Dzień dobry! Będziesz mnie tym denerwował.
Tak. Hello, hello. <laughs> E, gramy w Hide and Seeka, o którego mnie bardzo prosiliście, o którego dawno już nie było na kanale. Także jest i on, Hide and Seek. Dokładnie tak, sobie nagrywamy. A co? Idę tutaj w moją miejscówkę, bo tą mapeczkę troszeczkę już ogarniam. Mam nadzieję, że zdążę.
No ja nie mam żadnej takiej miejscówki, ale znalazłam fajne miejsce, także wierzcie dumna.
No to się ciesz. Ja tutaj y, uskuteczniam mój super parkour, <laughs> który nie jest taki super, ale to nieważne.
I ferwerek, i miał.
Pyk. Pyk. No i proszę bardzo. Kto jest na drzewie? Na samej górze?
Upsi, chyba coś idzie do mnie. Ale miejmy nadzieję, że tak, że tak nie do końca.
Ale...
O, dobra, nie do końca.
Ale skoksiłem, teraz widzę wszystkich wszędzie. Co to będzie?
Czyżbyś był doniczką?
Yy, a co, widziałaś coś na drzewie, jakąś doniczkę?
No nie, no ale pewnie jesteś doniczką.
No a co się będę, nie?
Dobra, też się zmienię w doniczkę.
Uhu.
A już nie mogę.
Taka jesteś.
Boże.
O, widzę świnię. I widzę doniczkę.
A ja jestem sobie T N T.
Okej. Okay. <clears throat> To powiem ci, że masz przypał.
Czemu?
No, bo T N T.
No ale jestem na szczycie góry T N T.
Okej.
Chy- chyba się nie domyślą.
Dobra, czyli nie jesteś tam, gdzie strzeliłem. To jest, to jest pewniak. Ty gościu, co on robi?
Tak. Yy...
Szalony!
O, mówiłam, przeszukuję wszystkie T N T pode mną.
<laughs> No to się ciesz.
O, i o coś odwróciło jego uwagę, także dziękuję ci, Czosiu.
Nie trafiłem. To nic. O nie. Ten gościu zabił, którego widziałem. O nie, on tu idzie do mnie.
Nie! Kurde, nie wiedziałam, że on na mnie patrzy i użyłam miała.
<laughs>
I, i, dobra.
O, widzę T N T uciekające po wodzie. Znaczy już nie po wodzie, ale przebiegł.
<laughs> Już nie po wodzie.
Także no już wiem, gdzie jesteś.
Obawiam się, że oni też wiedzą, gdzie jestem.
Kurde. <laughs>
<laughs> Nie, ty mnie nie widziałeś, człowieku.
No kurde, idź ty gościu stąd. God damn it. Podobno jest taki jakiś ultra killer. I się nazywa Speedy Cox. O, i ktoś ma haksy. Jakiś manodev. O nie.
O, dobra, schowałam się.
O, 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 o.
Uhu.
<gasps> Nie trafiłem. On widzi strzałę. <gasps> Teleportował się!
Co za cheatuch.
O nie. No patrz. O, o. Alert. Usłyszał strzałę. Rozgląda się. O. <gasps> Jeee! Spadł!
<laughs> Nie no, znalazł mnie kolejny. Bycie T N T nie jest dosyć spoko rzeczą.
O nie. And on wrócił. On wrócił i szuka. Gdzie on jest? Strzelam. Jest! Spadnie! Kurde, ktoś inny w niego strzelił.
Tam jest doniczka, ale obrywa ta doniczka.
Ja nie chcę, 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 ja nie chcę!
Wiesz, nikt, nikt nie chce, ale... O, o, ale szczeliłem strzału. Ale, ale zwarzywiłem.
I co to jest X-Boost? Czemu mi X-Boost nie działał?
No takie życie, no.
To za, to za lamerstwo.
<clears throat> Czyli rozumiem, że wiesz, gdzie jestem, tak?
Ja nie, bo uciekam jeszcze.
Okej, o nie, on tu patrzy.
To patrzę.
O! Ktoś mnie zeskanował!
<laughs> Wallhack!
What? What? Jakim? Bezprawiem?
<laughs>
Halo. Halo Wacki, proszę odejść.
Sześć chowajone się. Ale oni rozdupcają tu teren, nie?
Ale nie wiedzą, gdzie jestem. Ja się nie bawię like that. Kurde, wow, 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 wow.
Jak ty żeś tam wskoczył, czy jaka inna doniczka?
He, he is very blisko.
Who is very blisko?
Yy, tu fapacze.
Och, noch.
Two of fapaches.
Ale zrobiłam parkiera na dach normalnie, ty.
Spadł, dobrze. Ej, oni mnie widzą. Oni mają X-raya.
Jak doniczka zeskoczyła?
Halo. Ofaj tego X-ray. O nie, on jest za ścianą. O nie, kapitanie Timos.
Nie. Upsi.
No nie!
Ej.
Co za haks? Weź lamusie spa...
Okej.
Aj, kurde, no gościu jak nic ma haksy, ma X-raya.
Wallhacka i aimbota.
Kurde. Ej, no ham, normalnie mnie tam nie było widać, a ten wcelowany z T N T wychyla, nie? God damn it! Nie wiem jakim.
Fafusiara normalnie.
Dawać mi T N T Huntera. Oj, nie, nie chciałem go jako default kit, ale to nieważne. Ej, no kurde, to, to już było chamstwo. <laughs> To już było chamstwo.
Ja nawet nie wiem, gdzie są te gunwa całe, co uciekają.
To weź sobie Radre Huntera. Ja sobie wziąłem T N T, takie, takie jakby coś.
O, ta doniczka skacze.
Pa, ten dalej skanuje to drzewo. Tam już nikogo nie ma, god damn it.
U, trafiłam chyba.
Ale tamten, tamten haksior pewnie już wie, gdzie oni są. On już tam biegnie na X-rayu. <laughs>
No to gdzieś ciągle pyrpyra sobie jakaś doniczka.
Gdzie?
Dobra, to nie ta. No właśnie nie wiem już, gdzie zrobiłam.
No oczywiście, patrz, patrz, zeskanował ją. Patrz, gościu dokładnie wie, gdzie kto jest. Ty, ja za nim biegnę, ja za nim biegnę.
Lol.
Overwatch. Oczywiście ja nie mogę dać bana, ale Overwatch.
Overwatch na chyba.
Gościu wcelowany.
Ale ja nie wiem, gdzie są dzieci.
On wcelowany idzie, on już wie, gdzie leci. On, on prosto biegnie do celu.
Ty, ale co to są za haksy?
Pa! Wiedział, że to kurczak. Wiedział, że to kurczak. Ty, jaki cituch.
O, widzę ciebie.
Wstrętny.
Chcę zobaczyć jego. Chcę go zobaczyć! Trzeba mieć na nagraniu.
Kurczak, kurczak.
Ej, czemu nie mogę tego... Dobra.
O, okej.
Czas się skończył. God damn it.
Okej.
<laughs> Ale normalnie, ja nie wiem, no gościu widział wszystkich.
Ale co za perfidny cham, prostak.
Leciał od celu do celu.
Wy, wyszedł już?
Eee, nie.
Nie.
Kurde, co, co, co to miało znaczyć?
No nie wiem.
Ostatnie, czego mógłbym się spodziewać, to haksy na hide and seeku.
No nie wiem.
<laughs>
No właśnie, halo.
Ciach. Dawaj mnie to.
Radar Hunter, T N T Hunter, Reaper Hunter.
Tuku, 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 tu, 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 tu.
No tutaj już nie.
Czekaj, wezmę sobie Hider Team. Który to był gościu? Kapitan Timos. Mówię, uważaj na niego. <laughs>
Dobra, będę się szczyt.
Ale ktoś tam spadł śmiesznie.
O, you are leading Hiders Team.
Uhu, uhu.
No i nice, no i nice, przy pana.
Co on napisał? Vertez Jaime. <laughs> Co?
<laughs>
No nie.
U, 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 wydupcyło mnie poza mapę.
To nieźle. Oj, ale, ale skoczyłem. Zapomniałem, że tutaj się tak nie skacze. Ale to dawno nie grałem, że już kurde parkura tego zapomniałem. <laughs> Już nawet nie zdążę tam dobiec, gdzie byłem. Ale postaram się. Postaram się. Hopa. Ła. Aj, nie doleciałem teraz, bo się śpieszyłem. <laughs> Okej, to ta mapka. O, to ja tu id- to idę na daszek.
I następna renieczka. A, a ja nie, ja tym nie chcę być, ja chcę być czymś, ja chcę być doniczką. Nie, dajcie mi jakoś szybko doniczkę, dajcie.
Mówię, jak tu mnie znajdzie, to mnie na pewno znajdzie, ale jak nie znajdzie, to mnie znajdzie, wiesz.
O, doniczkę, dobra, jest, jest doniczkę.
Okej. Good for you.
Idę na górę.
Kurde, ten komar ciągle mi lata w pokoju i mnie gryzie. Ham.
E, wiesz, on, on pewnie tak sobie na początku masz, macho, ha, ha, ha.
Ham i prostak. No, no, ja mu dam, jak go znajdę. To będzie wielką czerwoną plamą.
Upsi.
<laughs> Najgorsza kryjówka ever. O, a jednak poszedł dalej, okej.
Ja też koło dyni, także wiesz.
Co ty tu z dynią robisz?
No nie, ej, skąd on wiedział, że ja tu, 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 tu?
A czy to kapitan Timon? No nie, prosto na mnie patrzył. Ale nie ogarnął, jest. Uuu.
O, on, on na mnie nie idzie, to nice. To muszę tylko jakoś szybko wejść.
Pstęg. No znowu się na mnie patrzył, o nie?
O, już jednak idzie.
Zobaczmy.
I już jednak popinkala za mną.
O, o.
Ja muszę znaleźć jakieś miejsce.
O, o, on wie, że tu jestem chyba. A gdzie ty jesteś? Pewnie tutaj.
Yy, biegam sobie wokół.
Okej.
O, już go przy mnie nie ma.
A ja się boję, że mi tu koleś przyleci. No bo to oczywiście, że on tu obok biega, ale jeszcze nie, chyba nie pomyślał, żeby wejść do środka, albo ktoś go bije. Bo tak dziwnie odlatuje. <laughs>
W ogóle ja chciałam pocisnąć bekę z doniczki, która stoi na pół bloku <laughs> i lewituje.
No. <laughs>
Wcale nie widać, że to jest ktoś, nie?
No i najlepsza kryjówka ever, nie?
<laughs> No fajnie.
<laughs>
Mieszcz!
Dobra, w tym domku czuję się safe.
Ty jaki obstrzelany ten typek. Ty gościu. Ty gościu. Dobra, nie trafiłem. Dawaj, zapraszam na górę, chodź, chodź, chodź. Przyjdź, przyjdź.
Aż zobaczę, czy jest prawdziwa. Aha, nie była, bo spierniczyła.
O, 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 mam kolejny potencjalny target. Aj, nie trafiony. O, czy ten mi się wspina koleś? Nie, on mnie tam szuka. <laughs> O nie, trzech hunterów jest. I teraz zacznie się jazda. <laughs>
Dom, dom, dom.
Tom, tom,
Trzeba się schować i czekać. <laughs>
O nie, on jest coraz wyżej. O nie, to jest Assassin dziewięćdziesiąt.
Jak to? Dwie doniczki przy sobie, na sobie, nie, jeszcze ja dojdę, kurde.
On zeskoczył.
Aż zrobiłam screena. Idealna miniaturka.
To dobrze, że nie screama. Oh yeah. Ten gościu chyba nie do końca ogarnia.
Ten asasyn chyba się domyśli, że tutaj te dwie doniczki to nie są takie prawdziwe.
Ty.
Do końca.
Zeskoczył, jej!
Uuu, uderzył mnie. Fajkus, lamus.
Trafiłem go! O nie, za drugim razem już nie trafiłem, ale trafiony!
Trafiony, zatopiony.
Upupiony.
Hi, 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 hi.
Piu. Ale dziwne strzały dałem. O nie, kolejnego zabili. A czekaj. Ale nie przeszedł chyba do, do terrorystów, że tak powiem.
A to nie, to są prawdziwe? To one takie, a nie, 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 to one też się tak tutaj nałożyły na siebie, dobra?
Co? A co, świnki?
Nie, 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 doniczki.
Okej. Okay. O nie, oni patrzą. Dobra, może mu nie przeszkadzam, bo, bo na świnie poluje. <laughs> Świnia zeskoczyła, odbiegnie prosto. <laughs> Ty cofa, nie ty, co się stało?
A ja cisnę go z łuku.
Okej. Aj.
He, he, zabiłam. Lamus, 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 lamus.
Almost. A no widzę. No to ten, co nie ogarnia życia, co go tyle razy strzelałem.
Upsi!
Jest trafiony! Jej! I się schował już. <laughs>
Ale strefa, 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 strefa.
Wiem, że jak tu, jak, jak masz tutaj lip...
Nie!
<laughs> jak masz tutaj Lip Huntera, czyli tego, znaczy nie Huntera, tylko ogólnie tą klasę chowającego się, który może się zboostować i skoczyć wyżej, to da się na dach wejść.
No. O.
Budynku.
To słabo.
No, czasami się tak ukrywali. Troszkę przypał takiego później odnaleźć, nie?
No właśnie, dobra, ja teraz muszę poznajdować wszystkie doniczki na tej mapie.
Okej.
Nie.
Maja Z biega po balkonie.
Widzisz mnie. Obserwujesz mnie. Czuję się bardzo niezręcznie.
Tylko robię, wiesz, taktyczny, szybki luk robię, nie?
Czym jesteś?
Czy przypadkiem ktoś na mnie nie poluje?
No i super.
To zaraz zacznę.
O nie, o nie, o nie, to ten cituch.
Biją się tam, ze- <laughs> jak ta świnka fajnie sobie ucieka.
O nie, on już do mnie idzie. Nie.
<laughs>
Nie, szybciej, czas mijaj. Tylko nie on. On ty, no już, już zabił doniczkę, nie, czu, czuję, że przegrałem już tą grę, nie? God damn it.
Dasz radę.
Jeszcze nie trafiłem w typa, który stał w miejscu. A kapitan Timos... No oczywiście, że mnie... No!
Wow, i to jeszcze z łuku, bitches.
Spierdzielaj! Ty jak mnie skanuje, gościu. Przy... On mnie nawet nie widział, nie? Znaczy, no, na cheatach to mnie widzi, nie?
<laughs>
Ja pierdziule! Halo, czas! Szybciej! Bo kapitan Timos to jakiś...
A ja koło tego kapitana Timosa jestem, to ja się dziwiłam, co on tak do góry strzela, a tu...
Usrany. On jest hamem!
Kurde.
Bez wacka.
<laughs> Może lubi.
Dobra, spierdzielam na ryby, wąchać kasztany.
Bez wacka.
Dawaj. <laughs> Kapitan Timos to loser meczu.
Jadę już, panie.
Cheatuch do bana. Do bana.
Szpadaj, frajerze.
Zbanować lamusa. Zrobić mu homunculusa. Oje.
Bam, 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 bam. Ej, nie, teraz się przez tych idiotów nie wydostaniemy, chyba że ktoś ma buszta.
Badam pcink. O fuck, to nie to miejsce.
Where are you, meine Freunde?
In your...
But. <laughs> Nie no. Nie, nie, nie.
Kurde, gdzieś tu była taka super miejscówka. O, jest. <laughs> Ty, to nie ja sam tutaj jest. <laughs> Dobra, tu też ktoś jest.
Co za... Co, co za... No nie.
No nie, kapitan Timos cały czas się do mnie zbliża. osiem sekund. Przetrwam to. On mnie nie widzi, że jestem pomiędzy dwoma blokami. On tu nadciąga. trzy, dwa, jeden.
No nie!
Dawaj, koniec czasu.
No już tą świnkę można było.
A, loser! Jest! Wygrałem z cheaterem.
Co za hamuwa.
Uhuhu. Nice. Nice. Jest.
Nieprawda.
Uhu. Ha.
Jestem ciągle w zbrojce.
Haha. Haha. Timos. O, ale mu pocisnąłem, nie? Dobra.
Ale kurde, żeś walnął.
Proszę bardzo, nie złapałeś mnie. Ha, ha.
<laughs>
Ha, ha. Ha, ha. I jeszcze raz. Ha, ha. No, jeszcze Bad Blastery znalazłem. Dobrze. Dobrze. Okej. Uciekam na huba stąd, wiesz? I nie uciekajcie z odcinka, bo idę otworzyć skrzynki.
Ja tak.
Tak, jeżeli wam się podobało, co się działo do tej pory, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie oczywiście nasze kanały. Ja robię Open Treasure. Patrz, mam dwie skrzynki Ilu- Illuminati.
Idę do ciebie, tylko gdzie ty jesteś, ty, słuchaj, ty.
Czekaj. Mam Illuminati Treasure.
Musisz gdzieś stanąć, żebym cię widziała.
Treasure, Treasure. A ciebie tu... Ej, od spawnu w lewo idź. Od razu od spawnu w lewo.
A tu, widzę cię.
No, chodź. Pokaż mi, którą skrzynię otworzyć.
Yy, tą.
Tą?
Halo? Halo, co, co, co ja wybrałem?
Halo, co się stało? <laughs>
<laughs> Ale rzadkie, to dobrze, to dobrze. I otworzę kolejną Illuminati.
To one more time.
Tink, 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 tink.
Tyry. A tego się, a bo to się ta, a nie, bo to się skrzynki zamieni.
Czekamy, czekamy. No. Się zamieniają, proszę bardzo, proszę bardzo.
Tyry.
No to wybierz skrzyneczkę kolejną.
Mm. Tę.
Peng. Block discs.
Nie. Nie.
Okej.
Nie. Ach.
No to dobra. To na dzisiaj tyle styknie z openingu. Nie rozpędzajmy się tak bardzo, bo to wiecie, to są trudne sprawy takie. <laughs> Cięż, ciężko o skrzynkę, a tu już kurde dwie otworzyłem, także no.
Tak, dokładnie.
Najsowo, najsowo. No to dobra. To my będziemy już kończyli, także dziękujemy za oglądanie, dziękujemy za wszystkie łapeczki w górę, za suby, za udostępnienia tego filmu dalej. Dzięki wielkie za to. Czy chcesz coś superenckiego powiedzieć?
Mamy nadzieję, że się podobało i trzymajcie się.
Cześć, cześć!
Pozdrawiam mamę.